Cześć, witam, dzień dobry. Dzisiaj będziemy prowadzili z moim kolegą Adamem, ja jestem Janek, wywiad z panią Magdaleną Matowicką.
Dzień dobry, witam wszystkich.
No, dyrektorką Zespołu Wsparcia Sprzedaży
Witam chłopców. Esalien.
ESALIENS TFI S.A. Pierwsze pytanie zada mój kolega Adam.
No dobrze, dzisiaj chcielibyśmy z Panią porozmawiać na takim temat związany z emeryturą. I takie mam pytanie. Zawsze się zastanawiałam, skąd biorą się pieniądze, które dostajemy na emeryturę.
A wy w ogóle wiecie, co to jest emerytura?
Tak, wiemy, to są takie pieniądze, które się po chyba roku 60 u kobiet dostaje się od państwa pieniądze na życie.
Świetnie, czyli już prawie sam sobie odpowiedziałaś na to pytanie, bo dokładnie, jeżeli chodzi o emeryturę, co to jest emerytura?
No tak.
Jest to świadczenie, które jest wypłacane przez Fundusz Ubezpieczeń Społecznych i tak naprawdę dotyczy to osób, które zarabiają, czyli dostają wynagrodzenie.
Czyli jeżeli ktoś nie zarabia, nie ma pracy, to nie dostanie takiego.
Nie, dlatego że właśnie tu jest tak zwany obowiązkowy system emerytalny i jeżeli podlegasz takim składkom na ubezpieczenia społeczne, jednym z tych składek jest składka emerytalna, to jak dostajesz wynagrodzenie od swojego pracodawcy, to musisz, z tego wynagrodzenia trzeba odprowadzić składki do tak zwanego ZUS-u. To jest Zakład Ubezpieczeń Społecznych, taki specjalny twór, który dba o to, który gromadzi te pieniądze na emeryturę, a później nam wypłaca. Czyli źródłem finansowania takich emerytur jest nasze wynagrodzenie, czyli osób pracujących, tak?
Tak, czyli to są takie trochę podatki na rzecz.
Można tak powiedzieć, rodzaj daniny, bo oczywiście od naszego wynagrodzenia mamy jakieś kolejne inne składki, rentowe, chorobowe, płacimy podatki, ale bardzo dużą część stanowi właśnie ta składka emerytalna. I co więcej, nie każdy, tak jak powiedziałaś, nie każdy tę emeryturę dostanie, bo nie dość, że trzeba te składki odprowadzać do państwa, to jeszcze przez odpowiedni okres czasu trzeba je odprowadzać. I co więcej, trzeba nabyć uprawnienia do tych składek. Czyli dobrze powiedziałaś na początku, że trzeba dożyć określonego wieku.
Aha, a od ilu lat te składki się odprowadza?
Jak zaczynasz pracować zawodowo i już masz pierwsze wynagrodzenie, to już od początku, od samego początku, czyli czy zaczynasz w wieku 19 lat, czy 20, czy 40, to te składki są odprowadzane.
Aha. Okej. Dobra.
I jeżeli dopiero przejść na emeryturę możesz, to w ogóle jest bardzo, ten system emerytalny w Polsce jest bardzo dokładnie opisany, sformalizowany. Dzisiaj faktycznie kobiety muszą mieć 60 lat, a mężczyźni 65, czyli was czeka troszeczkę dłuższa praca, żeby w ogóle te emerytury, żeby mieć prawo wystąpić o emeryturę, bo to jest też prawo, pamiętajcie, to nie jest tak, że jak ja dożyję 60 lat, to ja automatycznie tę emeryturę dostaję. Ja mogę zdecydować, że pracuję dalej, dalej będę odkładać, czy pracodawca za mnie będzie te składki odkładał i ja będę dalej odkładać na tę emeryturę i dzięki temu, o czym jeszcze wam pewnie powiem, ta emerytura będzie wyższa.
Okej. No to teraz ja.
Jaki procent pieniędzy z podatków trafia na emeryturę?
No tak, właśnie nie tyle z podatków, bo tutaj to jest tak, że to nie państwo mi te emerytury finansuje. Tak jak Wam powiedziałam, finansowane one są z mojego wynagrodzenia, czyli z mojego wynagrodzenia jest część tych pieniędzy zabierana, czy z każdego wynagrodzenia innej osoby.
Tak.
I dzisiaj prawie 20% mojego wynagrodzenia jest jako taka zwana składka emerytalna przekazywana do ZUS-u. Z czego? Połowę, dokładnie to jest 19,52 już, jeżeli mamy być tacy precyzyjni. Połowa z tego, czyli prawie 10%, dokładnie 9,76 jest zabierana z mojego wynagrodzenia. Czyli ja, przykładowo, jeżeli bym zarabiała 10 tysięcy złotych, a prawie 10% muszę oddać do ZUS-u na emeryturę, to ile? 1000 złotych dostanę tego wynagrodzenia mniej. I 1000 złotych pójdzie gdzieś, zapisane zostanie na moje konto w ZUS-ie. Natomiast drugą część, dokładnie taką samą, prawie 10%, odprowadza pracodawca. To jest jego koszt. On dodatkowo, zatrudniając mnie, jeszcze musi dodatkowo 9,76% odprowadzić do ZUS-u na emeryturę. I to jest podstawowy system emerytalny. I to jest coś, specjalnie jest to tak pomyślane, ponieważ państwo chciało zadbać o to, żebyśmy my w przyszłości, jak dożyjemy wieku emerytalnego, mieli z czego dalej żyć. Bo wyobraźcie sobie, że w pewnym momencie przestaję zarabiać finansowo, to ja no nie mam tych pieniędzy i tak bym nie miała za co kupić sobie jedzenia, za co się ubrać, więc państwo tak skonstruowało ten system, żeby faktycznie ludzie mieli z czego żyć na emeryturze.
A mam takie pytanie już, może pani ma mamę, może jeszcze prababcię. I takie pytanie bardziej takie praktyczne. Czy w ogóle te pieniądze wystarczają, czy może jest to za mało?
No słuchajcie, dotknęli się teraz sedna tego problemu. Ja myślę, że chyba głównie po to tu też przyszłam, żeby wam uświadomić i wszystkim uświadomić młodzieży, że absolutnie to nie wystarcza. Zobaczcie na logikę. Jak ja wam powiedziałam, że taka podstawowa składka emerytalna to jest 20%. No to jeżeli byśmy nic więcej nie robili, no to z tych 10 naszych przykładowych tysięcy, 2000 byśmy dostawali emerytury. Teraz posłużę się takim dosyć trudnym pojęciem, ale ono tak ekonomicznym, gdzie specjaliści od emerytur doskonale wiedzą, o co chodzi, ale zaraz wam wyjaśnię. To jest tak zwana stopa zastąpienia. Brzmi bardzo skomplikowanie, natomiast przekładając to na prosty język, jest to po prostu wartość, znaczy to jest ile obecnego wynagrodzenia dostaniemy na emeryturze. To się podaje w procentach, tak? I dzisiaj się mówi, że osoby, które dzisiaj przychodzą na emeryturę, czyli no mój tata niedawno przyszedł na emeryturę, tam 5 lat temu czy 7 lat temu, to mój tata miał tą stopę zastąpienia, dzisiaj miałby taką stopę zastąpienia 50%. Co to oznacza? Że ja, czy osoba, która dzisiaj jest w wieku emerytalnym, decyduje się na emeryturę, to z tych 10 tysięcy następnego dnia emerytury dostaje 5 tysięcy.
To dużo.
Dużo, 10, jakby zarabiało, wiesz, jeżeli ktoś zarabia 3 tysiące, to odpowiednio dostanie połowę tego, tak? Mówię, że połowę tego, co zarabiasz. Czy to jest dużo? Jeżeli dzisiaj jesteś przyzwyczajony do jakiegoś standardu życia, nie wiem, wyjeżdżasz na wakacje, odkładasz sobie na różne rzeczy, to tak naprawdę ja nie wiem, czy ja bym nie dała rady, wiesz, ja nie odkładam 50% swojego wynagrodzenia, tak? To jest bardzo trudne, wydaje się jednak na różne rzeczy, <laughs> szczególnie teraz przy takich podwyżkach cen. Natomiast to jest to, co teraz. Natomiast trochę muszę Was zmartwić, bo osoby, które w 2040 roku będą przechodzić na emeryturę, czyli za kilkanaście lat, no ja jestem taką osobą, to już ta stopa zastąpienia, badania pokazują, że będzie spadać. Już się mówi, że będzie około 40%. Czyli jakby cały czas korzystając z naszego przykładu 10 tysięcy, ja bym miała 4 tysiące na wynagrodzenia. No ja Wam powiem szczerze, mi to nie wystarcza. Ja już mam świadomość tego, że to będzie tak mało, bo to tylko 40% mojego wynagrodzenia, że postanowiłam gdzieś tam dodatkowo oszczędzać. Jeszcze Was zmartwię bardziej osoby, które w 2060 roku by przechodziły na emeryturę.
O matko.
Czyli te, co dzisiaj zaczynają pracę de facto, osoby, które powiedzmy są na studiach, zaczynają pracę, to się szacuje, że ten procent wynagrodzenia tej emerytury, które dostaną, będzie 20. To sobie teraz wyobraźcie, drastycznie ich poziom życia spada. Więc sami sobie odpowiedzcie na pytanie, czy to wystarcza.
Nie.
No, co teraz ja? To będzie chyba czwarte pytanie.
Tak.
Jak zadbać o dobrą ilość pieniędzy na emeryturze?
Oszczędzać, oszczędzać, oszczędzać i jeszcze raz oszczędzać. Dlatego, że to, co nam gwarantuje państwo, to po pierwsze to jest taki specyficzny system, że te pieniądze, które trafiają na ZUS, to nie jest tak jak pieniądz na lokacie, że on tam jest. To jest tylko pewien zapis wirtualny na koncie. Bo z tych pieniędzy, które ja dzisiaj finansuję emeryturę, to te pieniądze są wydawane na emeryturę obecnych emerytów. I dzisiaj mówi się, że 4 osoby pracujące finansują jednego emeryta. Społeczeństwo się starzeje, coraz więcej jest osób starszych, za kilkadziesiąt lat tylko 2 osoby będą finansować takiego emeryta, tak? Więc ja już mogę się spodziewać, że te emerytury, dlatego ta stopa zastąpienia, o której Wam opowiadałam, jest tak drastycznie spada. Natomiast oszczędzać, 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 czyli dodatkowo, słuchajcie, jak najwcześniej zaczynać odkładać pieniądze na emeryturę.
Czyli w takim razie, skoro w takim razie, czyli jak na przykład pani wpłaca 2000 zł, załóżmy miesięcznie do tego ZUS-u, to jest to zapisywane gdzieś i te 2000 zł potem idzie na właśnie emerytów i gdy pani na przykład przejdzie na emeryturę, to będzie tak samo, tylko z innymi osobami.
Mhm. Tak. Tak, to osoby młodsze dzisiaj, które są, te co właśnie będą miały 20, 40 lat, które będą pracowały, ja z ich składek, jeżeli ten system będzie tak samo wyglądał, bo od kilkudziesięciu lat tak wygląda, to ja będę oczekiwała, że ZUS mi wypłaci właśnie pieniądze z tych składek tych osób. Więc to też jest takie, wiecie, obietnica, bo oczywiście Oby tak było. Natomiast ja wiedząc, że nawet jak tak będzie, to ja mogę się spodziewać dużo niższej emerytury, to absolutnie zachęcam wszystkich, żeby dodatkowo oszczędzali. Zwłaszcza, że my mamy naprawdę dużo produktów na rynku takich finansowych. Ja pracuję w Towarzystwie Funduszy Inwestycyjnych i specjalizujemy się właśnie w produktach emerytalnych, które tworzymy, które dostarczamy. Są naprawdę produkty, na przykład indywidualne konto emerytalne, produkty, które tak zwane IKE, produkty, na które możemy systematycznie odkładać pieniądze i które dają nam dodatkowe benefity, właśnie takie dodatkowe rzeczy, które nie da nam zwykła lokata. Wiecie, co to jest lokata, tak? Bo najprościej jak można oszczędzać? Najprościej to w ogóle można schować pieniądze do skarpety albo pod poduszkę i sobie z tym pieniędzmi siedzieć. No nie zachęcam, to nie jest chyba dobry sposób na oszczędzanie, bo te pieniądze tracą na wartości, tak? 100 zł dzisiaj wsadzę pod poduszkę, za rok okaże się, że kupię mniej rzeczy, bo ceny rosną, tak? Prostym sposobem oszczędzania jest lokata bankowa, gdzie umawiamy się z bankiem, który powie nam, włożysz nam pieniądze, dam wam na przykład 10, dam za te pieniądze 10% oprocentowania w skali roku. Więc jak wkładam 100 zł, no to będę miała 110 na koniec powiedzmy roku, ale jest też coś takiego jak podatek od zysków kapitałowych. Nie wiem, czy słyszeliście takie pojęcie, podatek Belki. Wszystkie zyski, które osiągamy z różnych oszczędności, przede wszystkim z lokat, które są najpopularniejszą formą oszczędzania tutaj w Polsce obecnie, musimy oddać podatek do państwa. To jest podatek w wysokości 19%. Czyli jeżeli ja zarobiłam 10 zł, to muszę z tego 19%, czyli prawie 2 zł oddać. Natomiast te wszystkie produkty emerytalne, które możemy dodatkowo, każdy z nas może sobie kupić, pójść do takiego funduszu inwestycyjnego i sobie taki rachunek otworzyć, one mają na przykład takie IKE, jeżeli dotrzymamy te pieniądze do wieku emerytalnego, to są zwolnione z tego podatku i to jest już namacalny dodatkowy taki benefit, który mają produkty emerytalne. Są inne produkty emerytalne, jak IKZE, bardzo podobna nazwa, indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego, które daje możliwość, że środki, które tam regularnie wpłacamy, można co roku sobie odliczyć od podatku. Więc państwo stworzyło pewne produkty, które są dobrowolne, w które można inwestować pieniądze, żeby sobie później w wieku emerytalnym powiększyć tą emeryturę. I absolutnie zachęcam. Sama tworzę te produkty, sama je wdrażam, sama chodzę, przekonuję pracodawców, ludzi do tego, żeby te produkty kupowali. I sama osobiście też je mam, więc też zachęcam do takiej formy oszczędzania.
Dobrze, to w takim razie, skoro pani mówi, że najlepszym przepisem na pieniądze na emeryturę to jest, żeby je oszczędzać, no to czy powinienem już od razu po studiach, gdy już na przykład zacznę pracować, powinienem zacząć oszczędzać, czy może tak później?
Słuchajcie, im wcześniej, tym lepiej, bo te pieniądze będą dłużej pracowały. To jest tak, że Dlatego też zacznijmy nawet od małych kwot, tak? Bo łatwiej jest odłożyć mniejszą kwotę niż większą kwotę. Ja zresztą tutaj przygotowując się na spotkanie z Wami, takie sobie proste wyliczenie zrobiłam, że jak weźmiemy 100 zł i będziemy je oszczędzać przez 30 lat i załóżmy, że te 100 zł rocznie przynosi nam zysk 5% co roku. No to jak mamy 100 zł i 30 lat, 100 zł przez rok to jest 1200 razy 30, 36 tysięcy byśmy nazbierali kapitału, jakbyśmy po prostu sobie to odkładali. Jeżeli weźmiemy pod uwagę ten zysk, który sobie szacujemy corocznie 5%, to z tych 36 po wyliczeniach tysięcy zrobi się tysięcy 70.
Dużo.
A teraz weźmy człowieka, który wydawałoby nam się z matematycznego punktu widzenia, robi to samo. Mówi, ja nie będę oszczędzał po te 100 zł od teraz, tak? Mamy 30 lat jeszcze, ja sobie zacznę oszczędzać później, ale będę odkładał więcej. Powie sobie, ja będę odkładał 300 zł przez 10 lat. W sumie wchodzi na to samo, bo jakbym odkładał 300 zł przez 10 lat, to też będzie to 36 tysięcy. Czyli zaczyna później, dużo później, bo zaczyna 20 lat później, ale odkłada kwotę większą i wydaje mu się, że nazbiera to samo. Nie. Jak wrzucimy to w różne wzory i przeliczymy, ile on zarobi, to on zarobi 45 tysięcy, czyli znaczy zarobi troszeczkę mniej, w sumie jego kwota po tym oprocentowaniu będzie 45 tysięcy. Co Wam chcę tym pokazać? Że im wcześniej zaczniemy, tym więcej te pieniądze nam zarobią. Dlaczego? Bo zobaczcie, że te 100 zł zarabia ileś i w następnym okresie już te 100 zł plus zarobek zaczyna zarabiać, czyli odsetki od odsetek zarabiają. I z tego, tak jak efekt kuli śnieżnej, jakbyśmy puścili te pieniążki i jak robilibyśmy bałwana, to coraz większa jest ta kula, czyli nie tylko pracuje te pieniądze, ten kapitał, te 100 zł, które co miesiąc wpłacacie, ale też pracują te odsetki. Więc zachęcam naprawdę, nie ma na co czekać, nie ma co zwlekać. Ja na te wszelkie produkty emerytalne oszczędzam, odkładam tam pieniądze, odkąd się one pojawiły.
Okej, no to dowiedzieliśmy się już, kiedy powinno się oszczędzać i wielu innych rzeczy, to teraz takie trochę inne pytanie, ale nie takie bardzo odstające. Czy zawsze marzyła Pani o pracy w finansach?
Słuchajcie, no chyba tak, bo to było tak, że ja zawsze no byłam dobra z matematyki, tak? Gdzieś to tak się, ta matematyka kojarzyła mi się z liczeniem, kojarzyła mi się z pieniędzmi i faktycznie łatwo przychodziło mi takie logiczne myślenie, wyciąganie wniosków. I tak gdzieś już pod koniec podstawówki wiedziałam, że chcę jakby iść w kierunku takim matematycznym. Zdałam do liceum, do właśnie klasy o profilu matematycznym i już w liceum to w ogóle wiedziałam, że pójdę na studia pewnie finansowe i tak faktycznie moja kariera się potoczyła, że Że tak, od początku wiedziałam, w ogóle strasznie podobały mi się banki. Zresztą w tym czasie, kiedy ja gdzieś byłam w podstawówce, w liceum, to te banki dopiero gdzieś powstawały, takie prywatne i strasznie mnie interesowało, jak wygląda tam praca, jak oni te pieniądze liczą w ogóle, gdzie te pieniądze się drukuje, jak to wszystko powstaje. Więc tak, od początku pamiętam, że myślałam o tym, żeby zostać tak zwaną finansistką.
Dobrze. To skoro Pani bardzo marzyła o tym, to jak wyglądała Pani praca, gdy zaczęła? Bo skoro Pani bardzo o tym marzyła, to musiała mieć Pani chyba duży zapał.
Tak, słuchajcie, ja w ogóle już gdzieś pod koniec liceum zaczęłam się tam kręcić między bankami, żeby dostać się na takie praktyki letnie. Wtedy jeszcze bezpłatne były takie praktyki, ale strasznie mi zależało, żeby to było w banku. I no zdziwicie się, jak wyglądało moje pierwsze zderzenie z bankowością. To było jeszcze w moim rodzinnym mieście Białymstoku, kiedy trafiłam do takiego wydziału i pani naczelnik przyniosła mi takie, słuchajcie, tekturowe pudełko.
Mhm.
I w środku tego tekturowego pudełka były takie plastikowe karty płatnicze, kredytowe. I mówię, o co chodzi? A ta pani przyniosła mi nożyczki i powiedziała, proszę teraz te karty niszczyć, ciąć. Czyli musiałam przyciąć pasek magnetyczny i na kawałeczki pociąć taką kartę.
A czemu?
Dlatego, że trzeba było te karty zniszczyć. One już były, straciły swoją ważność. Tak? Dzisiaj to się w głowie nie mieści, bo są specjalne niszczarki do tego i ludzie sami sobie niszczą. Natomiast te karty ludzie przynosili do banku i trzeba było je zniszczyć. Więc mój pierwszy dzień pracy w bankowości polegał na tym, że miałam takie duże bąble tutaj na palcach od trzymania tych nożyczek i cięcia tych kart plastikowych. Więc zderzenie z bankowością było, <laughs> jak widzicie, dosyć ciekawe i ciężkie.
Ciężko się cięło, tak?
Bardzo ciężko. Spróbujcie wziąć taką kartę. Jak wam się kiedyś rodzicom waszym skończy karta, to powiecie, daj mi mama, daj mi tata, ja taką kartę.
No to ja mam już skończoną kartę miejską.
No to spróbuję.
To spróbuję jeszcze.
Chociaż nie wiem, czy nie doładowujesz, więc nie wiem, czy nie szkoda.
Nie, mam nową.
Natomiast faktycznie powiem Wam, że oczywiście później już było inaczej. To był taki pierwszy dzień, widocznie tak się trafiło, że trzeba było te karty zniszczyć, ale no, zderzenie z rzeczywistością było dosyć trudne. Natomiast później już faktycznie poznawałam, jak te banki wyglądają. Pod koniec studiów udało mi się dostać już ja miałam jeszcze jakieś praktyki w bankach, później w Warszawie, bo przeniosłam się do Warszawy, studiowałam w Warszawie. I moja taka pierwsza poważna praca, to dostałam się na taki program menedżerski do dużego banku, gdzie można było co pół roku zmieniać miejsce pracy, żeby poznać różne obszary banku. I to było fajne. Na początku pracowałam w takiej właściwie dla klientów takich dużych sieci detalicznych typu Auchan, Carrefour, gdzie byłam opiekunem produktu, który nazywa się wypłata gotówki. To też takie ciekawe, no bo kiedyś dużo się płaciło gotówką, nie kartami i tak dalej, więc te sklepy musiały mieć w swoich kasach pieniądze, żeby oddawać resztę klientom. No i słuchajcie, wyobraźcie sobie, że na przykład kilkadziesiąt, kilkanaście tysięcy trzeba było w groszach zorganizować, żeby te groszowe reszty oddawać, więc to był taki produkt. Później trafiłam do zespołu doradców zarządu i to już było naprawdę takie poważna bankowość, bo codziennie prezes poważnego, dużego banku amerykańskiego przychodził obok mojego biurka. Ja pracowałam w takim zespole doradców zarządu, gdzie robiliśmy różne analizy, sprawdzaliśmy, jak działa bankowość. Później trafiłam w ramach tych To nawet nie praktyki, takiego stażu, już do spółki zależnej banku, właśnie do Towarzystwa Funduszy Inwestycyjnych. I to już był strzał w dziesiątkę. Ja po jakimś czasie postanowiłam, że zostanę w tym Towarzystwie Funduszy Inwestycyjnych, bo to już były faktycznie finanse. To było zderzenie z takim rynkiem kapitałowym, z inwestycjami, bo moje całe studia gdzieś były podporządkowane temu, że ja będę maklerem giełdowym, nie wiem, zarządzającym, będę pomnażać pieniądze, będę inwestować na giełdzie i tak się wszystkim to kojarzy. Natomiast, i dlatego jak trafiłam do tego TFI, to byłam taka zachwycona i patrzyłam, jak ta praca wygląda, natomiast życie się tak potoczyło, że nie jestem ani maklerem, ani zarządzającym, tylko opiekuję się produktami, opiekuję się zespołem sprzedaży, wsparcia sprzedaży, przepraszam, i de facto, no tak troszeczkę powolutku, powolutku od jednej pracy do drugiej.
Aha, no to trochę się zapędziliśmy bardziej, w sensie nie bardziej, tylko trochę do teraźniejszości, ale jak wygląda pani praca teraz?
Mhm.
W sensie w ciągu, nie wiem, ostatniego roku czy 2 lat i na czym polega?
Mhm. Wiecie co, ja różne rzeczy robiłam, to fakt, nawet pracowałam w sprzedaży, natomiast faktycznie od wielu lat zarządzam zespołem wsparcia sprzedaży, czyli de facto jesteśmy bardzo blisko powiązani ze sprzedażą, czyli opiekujemy się produktami, właśnie głównie takimi emerytalnymi produktami jak IKE, IKZE, jak pracownicze plany kapitałowe, jak pracownicze programy emerytalne. Staramy się je ulepszać, robimy różne projekty, trzeba rozliczyć te transakcje, słuchamy też klientów, dlatego wsparcie sprzedaży, bo sprzedaż bezpośrednio na przykład przychodzi do nas, bo ma styczność z klientem, mówi: słuchajcie, tutaj można byłoby coś poprawić, tak? Tu mogłoby coś chodzić lepiej. I mój zespół, ja generalnie już teraz raczej zarządzam zespołem albo prowadzę duże projekty. U mnie każdy z pracowników zespołu odpowiada za jakiś obszar. Mamy zespół obsługi klienta pod sobą, czyli klienci do nas dzwonią, klienci pytają, klienci czegoś żądają. Dbamy o to, żeby systemy, które mamy, które osoba może się zalogować, sobie podejrzeć inwestycje, fundusze, żeby były przyjazne klientom. Coś tam usprawniamy. Jak były wprowadzane takie pracownicze plany kapitałowe, to ja musiałam zadbać o to, żeby dobrze, zgodnie z ustawą, z tym, co narzuca ustawa, je wdrożyć. Przygotować systemy, żeby pracodawcy kupowali te programy, żeby oferowali je klientom, żeby rozliczali pieniądze. Jest naprawdę bardzo dużo rzeczy, które robię. Jeżeli są jakieś dyrektywy unijne, czyli Unia Europejska, bo jesteśmy członkiem Unii, narzuca nam jako funduszom inwestycyjnym, żeby wprowadzić jakieś zasady nowe, no to ja też w większości przypadków odpowiadam za takie projekty, żeby takie rzeczy wdrożyć u nas w firmie.
Dobrze. To teraz na sam koniec odejdźmy z dobrym humorem i zadajmy ostatnie pytanie, gdyż podczas przygotowań do wywiadu dowiedzieliśmy się, że pani, kiedy była młodsza, chciała bardzo pani zostać olimpijką i pływaczką.
Ostatnie pytanie.
I dlaczego pani chciała zostać? Czy jakoś panią fascynowało pływanie i kiedy dokładnie?
Oj, słuchajcie, to ja was oszukałam w takim razie, że zawsze chciałam być finansistką, no bo faktycznie finansistką to chciałam być, jak już taką złapałam świadomość Że gdzieś będę musiała pracować zawodowo i zarabiać pieniądze. Ale faktycznie tak, ja w wieku 6 lat, słuchajcie, już zaczęłam trenować pływanie w sekcji. To był zbieg okoliczności, bo moja szkoła podstawowa, gdzie poszłam do zerówki, po prostu miała umowę z basenem i woziła dzieci na basen. No i gdzieś wypatrzył mnie trener, że o, to sobie nieźle idzie, to zapiszę cię do sekcji. I tak naprawdę całe moje życie, słuchajcie, było podporządkowane wtedy, całą podstawówkę trenowałam pływanie z całkiem dużymi sukcesami, bo właśnie w piątej, szóstej klasie miałam medale Mistrzostw Polski i pomyślałam sobie, że no skoro mi tak świetnie idzie, to ja bym chciała zostać właśnie, pojechać na olimpiadę i zdobyć dla Polski jakiś medal olimpijski. I naprawdę trenowaliśmy po 2 razy dziennie, 10 treningów pływackich w tygodniu, więc sobie możecie wyobrazić, jakie to było obciążenie.
Dużo.
Wow.
Bardzo dużo. W ogóle dzisiaj moje dzieci są w klasie, w szkole sportowej. Córka moja też teraz jest w 7. klasie w waszym wieku i ma 10 treningów w tygodniu. Natomiast faktycznie tak, to było moje marzenie. W ogóle ja zawsze uwielbiałam oglądać wszelkie zawody sportowe, Mistrzostwa Świata, Olimpiady i słuchajcie, wzruszałam się, płakałam, jak Polacy zdobywali medale i zawsze marzyłam, żeby tak było. No i natomiast gdzieś ja pływałam tak intensywnie do pierwszej klasy liceum, wtedy zostawiłam pływanie, no bo się okazało, że gdzieś ta matematyka, gdzieś finanse, nauka, że to zaczęło mnie bardziej fascynować. Te osiągnięcia już nie były tak spektakularne gdzieś pod koniec podstawówki i niestety stwierdziłam, że nie mam też jakiejś super predyspozycji, ja nie jestem osobą wysoką, ten wzrost pomaga w pływaniu. No i tak, pomaga, to tak się wydaje, ale później faktycznie, weźcie Ojtylię Jędrzejczak, to ona ma ponad 1,80 m wzrostu, to faktycznie ten zasięg i wzrost bardzo pomaga.
Serio? Nie wiedziałem.
No i gdzieś przemyślałam sobie, że może lepiej powinnam skupić się na nauce i skupić się na tym, żeby dostać się na jakieś dobre studia. Natomiast mój sport zawsze mi towarzyszył i cały czas towarzyszy. Jak zostawiłam pływanie, to pojawiła się koszykówka, słuchajcie, pojawiła się piłka nożna. Jak pracowałam w banku, nawet grałam w takiej żeńskiej drużynie piłkarskiej, też z fajnymi osiągnięciami. Teraz gram amatorsko, ale jednak bardzo dużo, wiele lat gram w squasha. Zaczęłam chodzić po górach, więc ten sport jakby mi towarzyszy, no ale olimpijką nie zostałam i niestety nie zostanę, ale mamy fajnych parę osób, które te medale olimpijskie nam zdobywają i naprawdę też zachęcam, bo ten sport dużo daje, dużo daje dyscypliny, takiej samodyscypliny i pomaga w pracy, naprawdę.
Niestety. No.
Ta dyscyplina się bardzo przydaje, to zacięcie, to, że pokonujemy pewne bariery w sporcie, to się nam przydaje później w życiu zawodowym.
Dobrze.
Dobra.
To wszystko na dzisiaj i dziękujemy bardzo Pani za wywiad.
Tak, koniec.
Bardzo dziękuję, cieszę się, że mogłam Wam troszeczkę opowiedzieć o tym oszczędzaniu, emeryturze.
Dziękujemy.